Cześć, nazywam się Rafał Tomaszewski i wspólnie z redakcją portalu Fintek.pl zapraszam do wysłuchania podcastu Sfintechowani. Jako pasjonaci branży fintech zapraszamy do studia ludzi kluczowych dla rozwoju tego sektora. Przeprowadzamy z nim pogłębione rozmowy zarówno o luźnych kwestiach, jak i pogawędki na tematy bardziej skomplikowane. Zajmujemy się wszystkim tym, co w codziennym kontakcie z branżą finansową może umknąć uwadze odbiorców. Codzienne newsy związane z fintechami, bankami czy innowacjami technologicznymi przeczytacie na Fintek.pl oraz na naszej facebookowej grupie Sfintechowani.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Piechowiak, redaktor naczelny Fintek.pl. Zapraszam Państwa na wyjątkowy podcast, wyjątkowy, bo będziemy dzisiaj Państwa zapraszać. Podczas tej audycji opowiemy o tym, co szykujemy w ramach Fintech Brunchu, który już zbliża się wielkimi krokami. To będzie piąte wydarzenie, ponieważ mamy też piąte urodziny, więc liczymy na Państwa obecność. O tym, co tam się wydarzy, gdzie to będzie i co dla Państwa szykujemy, opowie Magda Marciniak, dyrektor zarządzający Klank Media i mój zastępca Rafał Tomaszewski. Dzień dobry.
Cześć.
Witam, cześć.
No to na początek. Najpierw po dziennikarsku co, potem gdzie, potem kiedy, a na koniec dlaczego. Dla pytania dla Magdy najpierw co i kiedy.
Co i kiedy? No ja myślę, że jakby dokładną merytorykę tego spotkania przedstawi Rafał. Natomiast to może jednak zaczniemy od gdzie i kiedy, bo to jest w dzisiejszych czasach chyba dość istotna informacja, ponieważ spotykamy się i to jest chyba jedna z pierwszych imprez w wersji offline, stacjonarnej.
Okej. Stacjonarny.
22 czerwca na warszawskiej Pradze, to już chyba takie tradycyjna część miasta, gdzie organizujemy Fintech Brunche i tym razem w restauracji Stalowa 52.
Bardzo fajna miejscówka, czyli już wiemy gdzie, wiemy kiedy, a teraz Rafale co?
Tak, no nie ulega wątpliwości, że dużo się wydarzyło w ostatnim roku, na początku tego roku i w całym zeszłym tak naprawdę, więc tematyka naszego spotkania będzie dość szeroka. Porozmawiamy o wielu aspektach, oczywiście nie da się uciec od tematu pandemii, więc na pewno poruszymy ten temat, jak fintechy poradziły sobie w czasie pandemii. To był okres cyfryzacji wielu usług, przenoszenia wielu działań do internetu, do świata online, więc o tym na pewno będziemy rozmawiać. Na pewno też warto wspomnieć o poprzednich edycjach, bo to tak jak wspomniałeś, jest to piąta edycja Fintech Brunchu. Poprzednie cieszyły się stopniowo coraz większą popularnością. No i naprawdę gościły u nas bardzo fajne marki, ciekawe osoby, mieliśmy bardzo ciekawe prelekcje, firechaty, debaty, więc naprawdę warto.
Tak, to jest piąta edycja. Podczas pierwszej mieliśmy około 50 osób na sali, podczas drugiej już było 60, na trzeciej było 70, a na czwartej, tuż przed zakończeniem pandemii, już było ponad 70. I rzeczywiście tych paneli prezentacji było bardzo dużo. Niektórzy powiedzą od sasa do lasa. Ja uważam, że program był ułożony właśnie tak, żeby był interesujący dla każdego. Od rozwiązań w sektorze bankowym poprzez fintechy płatnicze, startupy, a nawet tematy regulacyjne i prawnicze. W tej edycji, tak jak wspomniałeś, skupimy się oczywiście na wyzwaniach związanych z przyszłością, ale nie uciekniemy od tematów pandemii. I tylko że tematy pandemiczne my potraktujemy trochę inaczej, bo nie będziemy mówili o tym, jak było źle, tylko postaramy się poszukać tych, dla których pandemia była katalizatorem dla rozwoju. I serdecznie zapraszamy takie podmioty do oczywiście wystąpienia w ramach Fintech Brunch. Magda, do Ciebie pytanie. Jakie atrakcje szykujemy? Będzie tradycyjne Prosecco.
Będzie tradycyjne Prosecco. Samo miejsce jest niezwykle urokliwe, bo łączy tą starą Pragę i to jest taka naprawdę stara Praga, jeszcze nie zrefreszowana, jak się teraz to mówi, więc naprawdę można poczuć tam klimat przedwojennego miasta z nowoczesnością. Piękna oranżeria, w której odbywać się będzie spotkanie. Jeśli dopisze pogoda, to okazja do networkingu na patio otwartym pod gwiazdami, bo zakładam, że networking rozpocznie się już wtedy, kiedy będzie zachodziło słońce. Fajna muzyka, dobre jedzenie, no ale przede wszystkim chyba to, co cenimy sobie najbardziej w tej chwili, bo jak przejeżdżam przez warszawskie ulice, to widzę, że ogródki pękają w szwach, to jest możliwość po prostu bezpośredniego spotkania, oczywiście z zachowaniem wszelkich norm bezpieczeństwa.
I to właśnie chciałem podkreślić. Pierwsza rzecz, oczywiście można dojechać na Fintech Brunch metrem, bo niedaleko jest stacja metra. Jeśli ktoś nie był, to będzie miał okazję zobaczyć metro szwedzka, z tego co się orientuję. A druga rzecz, no mimo wszystko mamy jakieś tam warunki lockdownowe, nie wszyscy są zaszczepieni, ale zapewne my jako organizatorzy, no zapewne dołożymy wszelkich starań, aby to wydarzenie było bezpieczne i była zachowana odpowiednia odległość między uczestnikami. Stąd też zmiana sali, bo wcześniej w czwarty Fintech Brunch na czwarte urodziny był w takiej sali, gdzie oczywiście też zachowywaliśmy warunki sanitarne i higieniczne, ale postanowiliśmy jeszcze zwiększyć to bezpieczeństwo, dlatego zmieniliśmy miejscówkę na trochę bardziej odległą, ale myślę, że będą Państwo po prostu zadowoleni.
Jeszcze tutaj wtrącę się, jeśli mówisz o tych kwestiach związanych z bezpieczeństwem. My generalnie chcielibyśmy, żeby Fintech Brunch odbywał się cyklicznie i nie tylko raz w roku, jak do tej pory. Liczymy, że uda nam się zwiększyć częstotliwość tego spotkania, bo branża tego potrzebuje. Liczymy też, że w tym roku właśnie ze względu na tą dłuższą przerwę związanej COVID-em, no zaszczyci nas około 100 osób, bardzo mocno na to liczymy. Ja nie powiedziałam o jeszcze jednej atrakcji, ja co prawda jej nie zdradzę, dlatego że
To jest niespodzianka również i dla mnie, z tego co widzę i słyszę.
tak, to jest duża niespodzianka, ale powiem, że ci, którzy zostaną z nami do końca, będą mieli okazję przenieść się w inne miejsce i na koniec imprezy poczuć trochę takiego sportowego spiritu i odwiedzić Stadion Narodowy, nie tylko w kwestii szczepień.
Dobrze. Dobrze, brzmi zachęcająco. No to zapraszamy Państwa serdecznie do udziału w naszym wydarzeniu. Już jest niedługo, trzeba się śpieszyć. Ja zachęcam gorąco do kontaktu w sprawach organizacyjnych z Magdą. Przy okazji tego podcastu oczywiście podajemy dane kontaktowe, żebyście Państwo nie musieli ich daleko szukać. W sprawach merytorycznych ze mną i z Rafałem na pewno znajdziemy coś dla Państwa, co będzie można pokazać i omówić.
W tym roku udostępniliśmy również na stronie, na naszym portalu Fintek.pl formularz zgłoszeniowy, gdzie będzie można po pierwsze zgłosić chęć uczestnictwa i chęć wygłoszenia prelekcji. Więc jeśli ktoś z Państwa ma ochotę wziąć udział również w tej drugiej roli w tym wydarzeniu, zapraszamy do wypełnienia formularza i to my już się skontaktujemy z tymi osobami i ustalimy wszystkie warunki.
Cóż mi pozostaje powiedzieć, 22 czerwca, w zasadzie ostatni ważny event przed wakacjami. Niech tak będzie, niech tak zostanie. Dziękuję uprzejmie. Moimi gośćmi był Rafał Tomaszewski, zastępca redaktora naczelnego Fintek.pl i Magda Marciniak, dyrektor zarządzająca Klang Media. Ja nazywam się Łukasz Piechowiak i oczywiście zapraszam do wysłuchania innych audycji w ramach podcastów, cyklu podcastów Sfintechowani.